Cześć! Witam Cię serdecznie na moim kanale na YouTubie. Dzisiaj kolejny filmik z serii Zakochaj się w kolorach. Naszym tematem będzie, czym jest temperatura koloru i co tak naprawdę oznacza, że kolor jest relatywnie cieplejszy lub chłodniejszy. Chciałam z Wami omówić ten temat ze względu na to, że moje klientki często mnie pytają, co to tak naprawdę oznacza ta temperatura koloru i czym jest w ogóle to, że kolor jest relatywnie cieplejszy i chłodniejszy. No i najważniejsze pytanie, czy każdy kolor ma swoją wersję cieplejszą i chłodniejszą? Zacznijmy od początku. Mamy koło kolorów, które dzieli się nam tak naprawdę na pół. Tak jak widzicie, na górze są kolory cieplejsze, a na dole są kolory chłodniejsze. I patrząc na to koło wiemy, że góra kolory ciepłe, dół kolory chłodne. Jako ciekawostkę dodam Wam, że u góry mamy dodatkowo kolory aktywne, które bardziej przyciągają uwagę, a na dole mamy kolory pasywne, które po prostu mniej przyciągają uwagę, szczególnie obserwatora. I teraz tak, kolory ciepłe, które zawsze, zawsze będzie to kolor ciepły, niezależnie od tego, jaki to jest odcień. To jest rodzina żółci, rodzina pomarańczu, rodzina czerwieni i rodzina zieleni. Jeżeli zaś chodzi o kolory chłodne, to mamy rodzina błękitów, rodzina fioletów i znowu nam się pojawia rodzina czerwieni i rodzina zieleni. I teraz dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że czerwienie znajdują się zarówno po stronie ciepłej na kole i po stronie chłodnej na kole. I tak samo jest z zieleniami. Znajdują się po stronie ciepłej i chłodnej. Dlatego jeżeli chodzi o czerwienie i zielenie, to bardzo łatwo jest wśród nich znaleźć odcień dla każdego typu kolorystycznego, ponieważ mamy i zarówno wersje cieplejsze, jak i chłodniejsze. Jeżeli spojrzycie na grafikę po lewej stronie, to mamy rodzinę czerwieni i na dole podzieliłam. Po lewej stronie jest czerwień cieplejsza, po prawej stronie czerwień chłodniejsza. Tak samo dzieje się z zieleniami. Po lewej stronie jest zieleń cieplejsza, po prawej stronie jest zieleń chłodniejsza. I teraz, co tak naprawdę oznacza, że kolor jest relatywnie ciepły lub też relatywnie chłodny? Tak jak mówiłam, żółcie to rodzina kolorów, która jest ciepła. Ale jak wejdziemy już w tą samą rodzinę żółci, to mamy kolory, które będą relatywnie chłodniejsze.
Żółć będzie zawsze ciepła, zawsze, ale w jej grupie znajdują się odcienie relatywnie chłodniejsze. I to będą odcienie, które będą leżały bliżej zieleni, tak jak macie tutaj na grafice. Po lewej stronie jest żółć, która jest relatywnie chłodniejsza, a po prawej, która jest relatywnie cieplejsza. Teraz jeżeli chodzi o rodzinę błękitów. Błękity są najchłodniejszym kolorem na kole kolorów i one zawsze będą chłodne. Niezależnie od tego, jaki weźmiemy odcień, tak jak z żółcią, te błękity zawsze będą chłodne. Ale wśród błękitów mamy różne odcienie i mamy znowu te, które będą relatywnie cieplejsze i relatywnie chłodniejsze. Po lewej stronie macie w tym kółku kolor, który jest po prostu chłodny, a po prawej stronie macie taki, który jest relatywnie cieplejszy. Dlaczego jest on relatywnie cieplejszy? Bo ma w sobie żółć, a żółć ociepla kolory. Teraz jeżeli chodzi o ostatni kolor, czyli na przykład fiolety. Fiolety również są chłodnym kolorem. Niezależnie od tego, jaki weźmiecie odcień, zawsze będzie on chłodny, ale może być jego wersja relatywnie cieplejsza. Czyli na przykład po lewej stronie macie fiolet chłodny, a po prawej stronie macie fiolet relatywnie cieplejszy. I co to w praktyce oznacza? Że na przykład mamy ciepłą wiosnę, która uwielbia błękity. No ale kurczę, błękity są chłodną grupą kolorów, więc jak dobrać odpowiedni błękit dla ciepłej wiosny? Musimy wybrać ten, który jest relatywnie cieplejszy wśród błękitów, czyli ten, który ma w sobie żółć. To samo tyczy się fioletów. Musimy wybrać ten, który będzie relatywnie cieplejszy, bo na przykład ma w sobie czerwień. Ok, teraz przygotowałam dla Was parę przykładów. Spójrzcie na te dwie sukienki. One obie mają ciepły odcień. I jeżeli na przykład weźmiemy typ kolorystyczny jak ciepła wiosna, i nie mówię tutaj już <laughs> konkretnie o tych odcieniach, że one są dobre, tylko chodzi mi po prostu o temperaturę, to zarówno jedna i druga sukienka dla ciepłej wiosny będzie dobra, mimo tego, że ta po prawej stronie jest relatywnie chłodniejsza, ale będzie dobra, dlatego że żółcie po prostu są ciepłe. I teraz tak, jeżeli mamy typ kolorystyczny, który na przykład, nie wiem, chłodna zima, i chłodna zima uwielbia żółty, ale żółty jest ciepłym kolorem, no to jak dobrać dla niej żółć? Musisz wybrać tą relatywnie chłodniejszą. Czyli tak jak na zdjęciu, po lewej mamy żółć, która jest cieplejsza, a po prawej ta, która jest chłodniejsza. Kolor relatywny to polega właśnie na porównywaniu kolorów, które są w danej rodzinie kolorystycznej. Kolejnym przykładem mam dla Was pomarańcz. Ogólnie pomarańcz jest dosyć trudnym kolorem ze względu na to, że bardzo trudno jest go schłodzić, ponieważ leży obok żółci, która jest ciepła, i obok czerwieni, które są, akurat te odcienie są cieplejsze. Dlatego nieważne, w którą stronę się ten pomarańcz przesunie, no to ciężko jest nam go ochłodzić. No ale powiedzmy, że mamy ten kolor, który jest relatywnie cieplejszy i relatywnie chłodniejszy. Tak jak widzicie na zdjęciu, po lewej stronie mamy pomarańcz, który jest relatywnie cieplejszy, po prawej ten, który jest relatywnie chłodniejszy. No i przejdźmy sobie dalej. Fiolety. Tak jak już mówiłam, fiolety to jest chłodna grupa kolorów, ale też tak samo na zdjęciu. Po lewej stronie sukienka, która jest relatywnie chłodniejsza, po prawej stronie ta, która jest relatywnie cieplejsza. Jeżeli byśmy mieli patrzeć tylko na całe koło kolorów i wszystkie rodziny kolorów, to obie te sukienki mają kolor chłodny, ale jeżeli porównujemy je wśród rodziny fioletów, to ta po prawej jest relatywnie cieplejsza i może być korzystna dla cieplejszych typów kolorystycznych. No i mamy to samo z błękitami. Po lewej stronie błękit, który jest relatywnie chłodniejszy, po prawej ten, który jest relatywnie cieplejszy. Powtarzam jeszcze raz, błękity to chłodna rodzina kolorów, ale jeżeli będziemy porównywać te odcienie błękitu, to możemy powiedzieć, że ten po prawej jest cieplejszy. Dla kogo więc kolory ciepłe, a dla kogo chłodne? Mamy typy ciepłe, jak ciepła wiosna i ciepła jesień, chłodna zima i chłodne lato. Ciepła wiosna i ciepła jesień zawsze będą wyglądały dobrze tylko i wyłącznie w ciepłych kolorach i nie znajdzie się dla nich odpowiedniego chłodnego koloru, ponieważ będą one zawsze dla nich niekorzystne. I to samo odwrotnie. Chłodna zima i chłodne lato będą dobrze wyglądać tylko i wyłącznie w chłodnych kolorach i nie znajdzie się dla nich odpowiednich ciepłych kolorów, ale znajdzie się te relatywnie. To relatywnie ma bardzo duże znaczenie. Są też typy kolorystyczne jak zgaszone lato, zgaszona jesień, czy też jasna wiosna i jasne lato, które w zależności od tego, czy mają wpływy od typów siostrzanych, mogą nosić zarówno kolory cieplejsze, jak i kolory chłodniejsze. Mam nadzieję, że troszeczkę pomogłam Ci zrozumieć, na czym polega temperatura koloru i kolory relatywnie cieplejsze czy też chłodniejsze. Jeżeli masz jakieś pytanie, to śmiało pisz w komentarzu, na pewno odpowiem. A teraz zapraszam Cię na moją stronę internetową www.pięknaistylowa.pl oraz na mój Instagram Piękna i Stylowa, gdzie znajdziesz bardzo dużo porad, ale także metamorfozy, które przeprowadziłam w ostatnim czasie. Dziękuję Ci bardzo za uwagę. Do zobaczenia.